Panie prezydencie.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszy mnie przede wszystkim to, że możemy się spotkać już bezpośrednio, także dzisiaj oczywiście tematem głównym konferencji będą wyniki wyborów. Jeszcze może nie do końca oficjalne, bo jak wiemy, PKW jeszcze nie podało wyników ze wszystkich komisji wyborczych, ale wszystko na to wskazuje, że te wyniki znacząco się nie zmienią. Ale oczywiście później też, jeśli Państwo będą mieli pytania, też chętnie na nie odpowiem. No, ja przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim włocławianom za postawę obywatelską, ponieważ frekwencja 64,98 budzi wrażenie, czyli wynika z tego, że ta frekwencja z wyborów na wybory po prostu rośnie. To pokazuje, że jesteśmy coraz bardziej społeczeństwem obywatelskim. Bardzo często podchodzimy do wyborów emocjonalnie, no ale polityka ma to do siebie, że te emocje też wywołuje. Dlatego też bardzo serdecznie dziękuję wszystkim włocławianom za to, że skorzystali z zaproszenia, ale przede wszystkim skorzystali ze swojego prawa wyborczego i można powiedzieć takiego obywatelskiego obowiązku i poszli do urn i dokonali wyborów. Wszystko na to wskazuje, że na głowę państwa, na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej został wybrany obecny prezydent, pan prezydent Andrzej Duda, dlatego też serdecznie gratuluję. Gratuluję również kontrkandydatowi Rafałowi Trzaskowskiemu, który w naszym mieście uzyskał ponad 60% poparcia. Niestety ta scena się mocno spolaryzowała i dlatego też celem tej konferencji jest, żebym w jakiś sposób podsumował, ale przede wszystkim też zaapelował o w tej chwili wyłączenie już emocji, bo kampanię wyborczą mamy za sobą, kampanię bardzo trudną, emocjonalną, bardzo często kampanię, w którym padały argumenty, które paść po prostu nie powinny. Myślę, że w każdej kampanii powinno się używać przede wszystkim argumentów o charakterze politycznym. Różnie z tym, jak Państwo wiedzą, bywało. Dlatego teraz myślę, że dojrzałość wszystkich polityków powinna spowodować, żeby te emocje jak najbardziej wytonować. Jesteśmy jednym narodem i mimo że mamy różne poglądy, Często się różnimy, to przede wszystkim powinniśmy pracować dla wspólnego dobra naszego kraju, także i naszego miasta. I dlatego też apeluję o szacunek przede wszystkim wobec tych, którzy głosowali inaczej. Dyskutujmy, ale nie obrażajmy się. I o to też apeluję do wszystkich polityków. Ja wszystkie wybory demokratyczne zawsze szanuję, akceptuję, nigdy nie dyskutuję z wyborcami w sensie politycznym już po kampanii. Nie dyskutuję z wynikami wyborów przede wszystkim. Frekwencja w kraju prawie 68% pokazuje, że preferencje Polaków były właśnie takie, a nie inne. Różnice są oczywiście niewielkie, ale tak jak powiedziałem, ta polaryzacja sceny no, wymaga od nas w tej chwili bardzo dużej dojrzałości. Dlatego też o taką dojrzałość polityczną apeluję, żebyśmy tych emocji już nie potęgowali, ale przede wszystkim przystąpili do wytężonej pracy. I jeśli dyskutować, to oczywiście dyskutować w sposób kulturalny, natomiast te emocje kampanijne odłóżmy na bok. Kampania się zakończyła. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej został wybrany bez względu na to, czy się to komuś podoba, czy nie. I po prostu ten wynik trzeba po prostu uszanować.